Hurra! Budzik zadzwonił. Pobudka, Nancy. Dzień dobry. O, już ranek. Jest tak wcześnie. Radość! Znowu wstałaś za wcześnie. Nie dałaś się wyspać. Niech ten budzik przestanie dzwonić. Chwilka, jaki dzisiaj dzień? O, co wy robicie? Radość, gniew. Nie wiecie, że dziś jest bardzo ważny dzień w życiu Nancy. Dziś jest pierwszy bal w szkole. I Zak tam będzie. To takie straszne. Uspokój się. Hej wszystkim. Słyszałem o dzisiejszym balu. To naprawdę straszne. Nancy, twój wygląd się nie nadaje na bal. Mam mało czasu. Muszę natychmiast zrobić się nabóstwo. O, zaplątałam się w koc. Pomocy! Muszę coś zrobić z włosami i twarzą. Wyglądam okropnie. Przestańcie, co tu się dzieje? O, Nancy, masz trądzik.
Hmm.
O nie! Mam okropne pryszcze na całej twarzy. A moje włosy? O, maseczka. Świetnie, powinna mi pomóc. Zak jest taki przystojny. Muszę wyglądać super, żeby zwrócił na mnie uwagę. Tak, Zak jest taki słodki. O, nie ma czasu na fantazję. Mam coraz mniej czasu. Muszę się szybko umyć. Tak, robimy makijaż. Muszę przyspieszyć, jeżeli chcę zdążyć. Ech, co robić? Nie udaje się. O nie! Na pomoc! I jak wyglądam? Ech, to jakiś koszmar. Wyglądam jak klaun. Tadam! Co o tym sądzicie? Mi się podoba. No co wy? Ech, przepraszam, trochę się denerwowałem. Wybacz, Nancy, ale to jest do bani. Och, okropny makijaż. Muszę to zmyć. Myśl, myśl. Od czego zacząć? O, wiem. Podkład. Nałożę go na całą twarz. Powinien ukryć wszystkie niedoskonałości. To załatwi sprawę. Rozprowadzimy go po całej twarzy. O tak. Od razu daj mi kontrolę. Chcę, żeby Nancy trochę się rozchmurzyła. Tak, wyglądam super. Teraz weźmiemy korektor. Przykryję nim wszystkie pryszcze i czerwone miejsca. A teraz przypudrujemy. Potrzebuję dużo pudru. <coughs> Za dużo. Nic nie widzę. Gdzie moje kosmetyki? Tak, mam. Weźmy szminkę. Fiolet to nie mój kolor. Róż. Tak, róż do policzków.
Pięknie. Zdejmiemy okulary. Ojej, nic nie widzę. Potrzebuję soczewek. Czy to są soczewki? Nie. Nancy, trochę w bok. Na drugą stronę. Tam, stop. O, czy to są soczewki? Chyba nie. Nancy, daj spokój, uda ci się. Leżą tuż przed tobą. O, chyba znalazłam. Hurra! Wszystko widzę. Super. Teraz mogę pomalować brwi. Idealnie. Chwileczkę, martwię się, że moje brwi nie są idealne. Nancy, spróbuj jeszcze raz. Trochę brakuje otu na końcu, żeby było idealnie. Nie tak. I jeszcze raz. Teraz tak, mam to. O, są okropne. Obawa, co ty zrobiłeś? Te brwi są okropne. Nie, nie naciskaj. Pozwól mi. Ha, jestem taka śmieszna z tymi brwiami. Ale lepiej je zdejmę. Super. Teraz nałóżmy trochę tuszu na rzęsy. Super. A następnie szminkę na usta i różowy cień. O tak. Hurra, to wygląda świetnie. O nie. O rany, moje włosy. Nie, to straszne. Uj, to najgorsze włosy, jakie widziałem. Czy my to naprawimy? O nie. Spokojnie, tylko spokojnie, coś wymyślę. O, mam pomysł. Przyjaciele, odsuńcie się, przejmuję to. Nancy będzie miała najlepsze włosy ever. Rozczeszemy ci włosy, Nancy. Postaraj się. Och, jakie zaplątane. To takie irytujące. Nie, szczotka się złamała. O mój Boże. Fatalny moment na złamanie szczotki. To koszmar. Gniewnie naciskaj. Patrz, to twój jednorożec. Cii, cii. Hurra. Od razu przybij piątkę. Nie chcę cię dotykać, radość. Wolę nacisnąć pulpit. Zgadza się, Nancy. Nie warto. Och, co robić? Właśnie, muszę umyć włosy. Wtedy się rozplączą. Tak, zobaczmy. O tak, idealnie. Hmm? Ale jaką mam zrobić fryzurę? Co tu wymyślić? Przygotujcie różne opcje. To wygląda obrzydliwie, a ta jest okropna. Zaraz to rozgryzę. Hmm. Dajcie mi trochę czasu. O, wiem. Klik. Niech ma fryzurę, którą tak bardzo lubiła robić nasza mama. Zrobię dwa kucyki. Wyglądam uroczo. Nie, radość, to nie kinder party. Trzeba to naprawić. Widzę to. O, mam pomysł. Niech będzie tak. To jest pomysł. Zrobię warkoczyki. Radość, ta fryzura nie pasuje. Wymyśl coś innego. No dobra, niech będzie tak. Nawet nie wiem, co mi pasuje. Próbowałam już wszystkiego. Nie, radość, to wygląda fatalnie. To będzie okej. Nie, to wygląda okropnie. Nic mi nie pasuje.
Nie dam rady! Co? Właśnie, trzeba wysuszyć włosy. Spróbuj, Nancy. Tak, suszarka do włosów. To jest pomysł. Wysuszymy włosy. Teraz zrobimy kilka loków. Wow, pięknie. Podoba mi się. Teraz jestem piękna. O rany, ale wciąż jestem w piżamie. Tak nie da rady, trzeba to naprawić. Zobaczmy, co mam w szafie. Nie mogę iść na mój pierwszy bal w piżamie. To niedorzeczne. Hmm. Mam pomysł. Odejdź, odejdź. Teraz moja kolej, wynocha. Poradzę sobie sama. Te piżamy są okropne, Nancy. Nie jest dobrze. Muszę się przebrać. O, to jest pomysł. Może taki strój? Nie, to nie to. Weźmy inny. Nie. Aha, to może spróbuję innego stylu. Nie noszę sportowych ubrań zbyt często. Uuu, o mi się podoba. Mi też jest super. Koszmar, Nancy, przebierz się. Może na rokowo? Je, to nasza dziewczyna, super. Nancy, przebierz się. Zobaczmy. Ha, to strój klauna. To będzie naprawdę śmieszne. Koszmar, zdejmij to. Serio, podoba ci się? Masz fatalny gust. Świetnie się w tym ruszam. Super, podoba mi się. A wam? Rozumiem. Przebierz się. Natychmiast. Nowy look. To wygląda ładnie. Jestem taka piękna. Cudowny kolor, cudowny styl sukienki. Tak jest, ta jest najlepsza. Poprzednia jednak bardziej mi się podobała. Naprawdę? Yy, a nie, jednak jest okej. Bardzo fajna. Muszę dodać jakieś akcesoria. Będę wyglądać o wiele lepiej. Super, ale ładnie. O rany, już późno. Biorę torebkę i biegnę do szkoły. A gdzie jest Nancy? Nie przyjdzie. Hej, Zak, przepraszam za spóźnienie. Jak leci? Yy, o rany, ale wyglądasz zupełnie inaczej.
Hmm. Zdjęłam okulary plus makijaż i włosy. Co on gada? Może damy mu nauczkę. Spokojnie, spokojnie. Po prostu się uśmiechamy. To naprawdę ja. Czekaj, faktycznie. Nancy, jesteś taka piękna. To znaczy, zawsze byłaś... Pocałuj mnie. O, to mój pierwszy pocałunek. Dobrze, ale w policzek. Wow, jestem taki szczęśliwy. To było takie słodkie. I wcale nie straszne. Odwaliliśmy kawał dobrej do... Wybierzcie styl Barbie dla siebie. Wow, uwielbiam Barbie. Co mam robić? Racja, wybiorę sobie strój w katalogu. O, właśnie tego potrzebuję. Wow, ale ładnie. Jest idealna. Zdecydowanie potrzebuję tej sukienki. Jestem w szoku. Wszystko tu jest takie różowe. A tu jest moja sukienka. O rany, jak dużo ubrań. Ale super. Zaraz ją przymierzę. Dalej, przebierz się. Wow. I jak ci się podoba? Napisz w komentarzu, czy ta sukienka dobrze na mnie wygląda. Patrzcie na to. Ale super. Wyglądam świetnie. Wow, Miley, wyglądasz cudownie. Też chcę się ubrać w stylu Barbie. Zaraz wybiorę sobie ubranie. Jaki duży wybór. Tyle rzeczy. O, wow. Ubiorę się w stylu kowbojskiej Barbie. Patrzcie na to. Ma super kapelusz i kozaki. Rewelacja. O, ciuszki już tu są. Tak. Znalazłam. To dla mnie idealny zestaw. Zostaw lajka, jeśli podoba ci się mój strój Barbie. Ogłaszamy rozpoczęcie show. Dziewczyny, jesteśmy gotowi, aby ocenić wasze stroje. A więc co wybrałyście? Słodka sukienka Miley. Och, tak się denerwuję. Jak wam się podoba mój strój Barbie? Tak się starałam. I jak? Mm, tak. Super. Hmm, bardzo stylowo. Całkiem nieźle. Och, dziękuję. Tak się cieszę. O! O rany, ale śmiesznie. Bu. E, przepraszam. Dzień dobry. I jak wam się podoba? Ja uwielbiam wszystko w tym stroju.
Ciekawe, co mają do powiedzenia członkowie jury. Co sądzicie o stroju Tiffany? Wow, trzy polubienia i jedno nie lubię. Łapka w dół? Nie, nie zgadzam się. Hmm, no dobra. Tak lepiej. Potrafię czarować każdego. Następna runda. Stylizacje inspirowane rokiem. Dacie radę? Pewnie. Mam już nawet pomysł. Już wiem, co chcę na sobie zobaczyć. E, tylko nie to. O, to jest to. Tego właśnie potrzebuję. Tak jak chciałam. Wow, to wygląda idealnie. Nie mogę uwierzyć, że za chwilę będę tak wyglądać. Idę się przebrać. Do dzieła. Wow, nieźle. Jestem taka podekscytowana. Ten strój jest taki fajny. Normalnie aż chcę wziąć gitarę i zagrać solówkę. Jak wam się podoba? Dajcie znać w komentarzach. Mam pomysł. Już wiem, która stylówka na pewno wygra. Zaraz ją znajdę w katalogu. Dokładnie, to wygląda super. Nigdy nie nosiłam czegoś takiego. O tak, chodźmy się przebrać. Wow. O, ojej. Co o tym sądzicie? Mój look z pewnością roztopi serce jury. Czuję się silna i niesamowicie piękna. Oh yeah, rock and roll. Przedstawiamy pierwszą uczestniczkę. Jest nią Miley. Pokaż nam swoją stylizację. Wow, wygląda bardzo odważnie. Quentin? Podoba mu się. Wendy również. Phoebe daje lajka i nawet Samowi się podoba. Hmm, a co myślicie o stylizacji Tiffany? Wygląda świetnie, prawda? Co na to jury? Quentin? Hmm. Ojej, jury jest chyba podzielone. Wow, co za energia! Tiffany, wiesz jak powalić na kolana. Quentin nie docenił muzyki, ale Wendy się podobało. Phoebe i Samowi niestety się nie spodobało. Co? Po prostu mi zazdrościcie. To odważne, więc kto jest zwycięzcą? Miley wygrywa. Teraz waszym zadaniem jest wybór tęczowej stylizacji. Uwielbiam ten styl. Postarajcie się. Oczywiście, mam już pomysł. Potrzebuję mega tęczowego stroju. O tak, to jest właśnie dla mnie. Będę w tym wyglądać niesamowicie. Możemy przymierzyć? Yy, co to jest? Nie mam stroju. W takim razie ja zdecydowanie już wygrałam. Zaraz wybiorę najlepszy strój. To jest zbyt czarne. O, ten jest idealny. Wezmę go. Yy, zaraz, co to jest? To nie wygląda jak strój, który wybrałam. Ha! Tiffany, daj spokój. Musimy coś wymyślić. O, to mi się może przydać. Spódnica i top.
Idealnie. Idę się przebrać, haha. O nie, wiem co zrobię. Potrzebuję nożyczek i taśmy klejącej. Nie na darmo chodziłam na technikę. Hmm. Jury nie może się doczekać, aby zobaczyć wasze stroje. Miley, Tiffany, wychodźcie. Wow, wasze stylizacje są niesamowite. Czekamy na oceny. Sędziowie są zachwyceni. Każdy dał wam lajka. Wygląda na to, że przyjaźń wygrała. Miley i Tiffany obie wyglądacie pięknie w każdej stylizacji. Brawa dla naszych zwyciężczyń. Dziękujemy. Dziewczyny, jak śmiecie spać na mojej lekcji i przeglądać czasopisma? To brak szacunku. Rodzice do szkoły. Ej, więc to był tylko sen.